Nazywam się Stefan Laube. Urodziłem się 3 maja 1930 roku w Szadku. To jest miejscowość, która ma historię 600-letnią w okolicach Łodzi, Sieradza, Zduńskiej Woli, Szadek. W 1933 roku moi rodzice przeprowadzili się do Warszawy w 1933. I od 1933 jestem bez przerwy w Warszawie. Ja chodziłem do szkoły, jak wspomniałem, imienia Mikołaja Reja. Ta szkoła była prowadzona przez zbór ewangelicko-augsburski. Vis-a-vis naszego mieszkania mieszkał pan mecenas Malinow. Tak typowo polskie nazwisko, Malinow. Okazuje się, że to był Żyd, rosyjski Żyd, który uciekł przed rewolucją tam w 17-18 roku z terenów rosyjskich. Że on jest Żyd, to myśmy się dowiedzieli wtedy, a to był dobry sąsiad, dzień dobry, dzień dobry, no, sympatyczny. Okazuje się, że Żyd. A dowiedzieliśmy się dopiero wtedy, to on się tym nie afiszował się, że on jest Żydem, ale był traktowany przez nas jako sąsiad, a nie tam powiedzmy w kategoriach Żyd, katolik czy jakiś tam inny prawosławny. Okazuje się, że jest Żydem wtedy, jak musieli, było takie zarządzenie niemieckie, że wszyscy Żydzi mają się przeprowadzić do getta. I wtedy to wyszło na jaw, że on jest Żydem i cała rodzina Malinowów się wyprowadziła do getta.
A co w domu się u was mówiło i czy w ogóle na temat tego, jak ta rodzina musiała się przeprowadzić do getta?
Tak szczerze mówiąc, to się o tym nie mówiło. Przyjęło się to do wiadomości z pewnym żalem, że taki porządny sąsiad opuścił dom. Tylko na tej zasadzie było, więc to nie było, ja nie będę tam ubierał się, o jakie tam coś, tylko no normalnie, no nieszczęście ludzkie, że on tam się musiał przeprowadzić. Jeszcze wtedy nie było to, powiedzmy, wyrokiem śmierci. To było przymusowe, to maltretowanie, przymusowe wyrzucenie z przyzwoitego lokalu, mieszkania.
Pan Malinow opuścił bardzo dobre, wygodne mieszkanie i poszedł na tułaczkę. I tutaj, powiedzmy, były tego rodzaju myśli, no współczucia jakieś, że go wyrzucili, no dlaczego, po co, no. Ale to było tylko na tej zasadzie, to nie było tam, powiedzmy, jeszcze wyrokiem śmierci. Dopiero później się okazało, co to jest getto.
A co się stało z tym mieszkaniem? Co w tym mieszkaniu? Czy ktoś go zajął, czy...
Tak, oczywiście. Zajęła go Niemka, która gestapówka, bo w mundurze takim czarnym tam chodziła, mieszkała przez jakiś czas, potem się widocznie wyprowadziła do lepszego. Nie wiem, nie znam nazwiska, funkcji, nie wiem w ogóle co, ale to było na tej zasadzie jak najdalej od niej. A później to do tego mieszkania wprowadzili się wysiedleńcy z Poznania, państwo góreccy. Wiele lat po wojnie dowiedziałem się od kolegi, już nie żyje pan doktor Marek Werner, kolega z tego oddziału, w którym ja byłem, że ci bracia Borkowscy to byli Żydzi i którzy wyjechali różnymi, wyszli z powstania, przeżyli powstanie, wyszli z powstania razem z oddziałami Armii Krajowej, konkretnie z batalionem Sokół do obozu jenieckiego. To była dla nich jedyny ratunek. Dlatego gdyby wychodzili z ludnością cywilną, tak jak ja wychodziłem z rodziną i moi bracia, myśmy wyszli z ludnością cywilną, to oni nie mieli szans na to, żeby coś, żeby zdobyć, bo nie mieli znajomych, krewnych i tak dalej. Ja się wiele lat potem dowiedziałem. A to byli bardzo dzielni chłopcy w czasie powstania. Jeden odznaczony Krzyżem Walecznych. Ja już nie odróżniam, który młodszy czy starszy, bo oni byli podobnego wzrostu.
Imiona.
Jeden miał pseudonim Miki, a drugi... Zaraz sobie przypomnę. Ten Miki Bandyta potem miał pseudonim. Skąd ten bandyta się wziął? Został wysłany jako taki, no to jest takie określenie, emisariusz z białą chorągwią w czasie powstania do załogi BGK. Ten oddział, w którym ja byłem, to był oddział Sokoła, OWKBAK Sokół, a nazwa stąd, że dowódcą był z pseudonimem Sokół i to się tak przyjmowało, że jak dowódca Sokół, to już oddział Sokół.
Żeby się Niemcy z propozycją, żeby się załoga BGK, bardzo silna i w ogóle to była taka warownia nie do zdobycia, to była z naszej strony taka trochę bezczelność, żeby się zwracać. Nasz oddział był w ogóle bardzo mizernie uzbrojony, już nie mówiąc o cięższej broni. Wysłali jako emisariusza właśnie, nikt z dorosłych żołnierzy nie chciał się podjąć tego, bo był strach, że Niemcy go po prostu zabiją, że nie uznają, nie uszanują tej białej flagi. No i z tą białą flagą poszedł właśnie Miki i do BGK, wpuścili go tam, miał oczywiście list po niemiecku napisany z propozycją, że jak się poddadzą, będą traktowani zgodnie z konwencją jako jeńcy wojenni. Jego tam też tak potraktowali jako bandyta. Stąd bandit, no to stąd ten potem miał pseudonim Miki Bandyta. I proszę was, to wyglądało w ten sposób, że oni go wypuścili, też z jakimś tam pismem i szczęśliwie wrócił. No więc za tą akcję dostał Krzyż Waleczny, że się odważył tam pójść w paszczę lwa. A Hochman to jest ich prawdziwe nazwisko. Ich rodowe nazwisko, co?
To byli dwaj bracia. Dwaj bracia.
Dwaj bracia, Hochmanowie, i to jest ich nazwisko. Ale myśmy ich nie znali jako Hochmanów, myśmy ich znali jako Borkowskich, którzy się tułali po Śródmieściu, byli takimi cwaniakami warszawskimi, w dobrym tego słowa znaczeniu. Handlowali czym się dało. Zapałki, papierosy, tam coś tego. No było taki handel obnośny, tutaj było pudełko, jakieś tam papierosy, albo własnej roboty, albo niewłasnej, gdzieś tam wyszabrowane, kupione, bo były w czasie okupacji ze wszystkim było trudno.
A czy oni wcześniej byli w getcie? Czy pan coś wie na ten temat?
Tak. Oni wcześniej byli w gecie przez tam ileś, jeśli nie lat, to miesięcy długich na pewno. Opuścili getto chyba przed powstaniem żydowskim i się tułali tam powiedzmy od wiosny 43 do powstania 44. No to rok z hakiem się musieli tam tułać i jakoś sobie dawać radę i jakoś przeżyli ten okres, że nocowali gdzieś po piwnicach, po klatkach schodowych, dostawali od ludzi, mieszkańców Warszawy, tutaj w okolicy Placu Trzech Krzyży, bo oni działali tutaj w rejonie Placu Trzech Krzyży się poruszali.
Jak powstanie wybuchło, to się zgłosili do oddziału Sokoła, podobnie jak i ja. Ci koledzy, ci Hochmanowie, czyli Borkowscy, nie mówili, jesteśmy Żydami i idziemy. Nie, oni przyszli jako warszawiacy, przystąpili do działań, do oddziału Sokoła. Zapisali się, nazwijmy to tak, zostali przyjęci, zaprzysiężeni i tak dalej. Natomiast jeżeli były ta żydowska organizacja bojowa, ŻOB, i jeżeli była jeszcze jakieś szczątki tej organizacji, bo trzeba zdawać sobie sprawę, że powstanie żydowskie zostało zlikwidowane rok wcześniej, w 1943 roku. Jeżeli oni się stawiali i chcieli współdziałać, to to były niewielkie jednostki, ale ja na ten temat nic nie mogę powiedzieć. Wiem, że coś takiego było.